Tak. Tak. Kolejny track na temat, track na temat, track na temat. A co? Ta, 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 ta. Jedziemy. O. Tak, bo my nie popadamy w melancholię, gdy inni mają miny, jakby do nich strzelał żołnierz. Nie chcę się gniewać ciągle, zionąłem nieraz ogniem, dziś nawet czasu na to nie mam. I dobrze, buduję życie, wypiętrzam zarazem, a buntem niech się zajmie piętnastolatek. Odjeżdżam na razie, obok nienawistnych przejdę, choć jestem pewien siebie, jak nigdy przedtem. 10 lat temu byłem tak daleko, teraz mam ten uśmiech, chcę go przekazać dzieciom. Lubię nienawidzieć świat, jak wielu z was, ale teraz siadam do steru, do celu gnam.